Czemu mój Arizer nie chce się włączyć? Otóż waporyzatory często wymagają od nas jakiejś sekwencji, aby je uruchomić. Często jest to po prostu parę kliknięć pod rząd, ale Kanadyjczycy, czyli producenci Arizerów, stwierdzili, że hej, wyjdźmy poza schemat. Wielu klientów ma ten problem, kiedy pierwszy raz się z tą marką styka. To nie jest nic złego, pytajcie, dzwońcie, od tego tu jesteśmy, żeby wam pomóc, ale bardzo często słyszeliśmy, że wysłaliśmy już zepsute urządzenie, co to jest, szajs i tak dalej. No ale już tłumaczę, na czym to wszystko polega. Jeżeli chodzi o urządzenia przenośne, to jest to przykład na R2. Ten sam schemat ma na przykład Solo 2, już legendarny. Przytrzymujemy dwa przyciski, w tym przypadku minus i M. Oho, no widzicie, przez ilość sekund, która na ekranie się nam wyświetla, można ją ustawić, w moim przypadku to 2 sekundy i urządzenie już się włączyło. W przypadku świeżynek, takich jak Solo 3, będzie to już nieco bardziej skomplikowany proces. Przytrzymujemy sobie najpierw przycisk menu, pojawią się na ekranie trzy kropki. Teraz wykonujemy niczym na Nintendo sekwencję przycisków lewo, góra, prawo i urządzenie się odblokowało i zacznie uruchamiać. Zaraz wybierzemy sobie tryb. Gdybyśmy potrzebowali ściągawki, ona jest widoczna tutaj na spodzie nad certyfikatami i można ją sobie w dowolnym momencie podejrzeć, gdybyśmy o tym z jakiegokolwiek powodu zapomnieli. Pamiętajcie, to nie wstyd pytać, my od tego jesteśmy, żeby pomóc, ale zawsze warto spróbować, zanim uznamy, że nasz Arizer jest zepsuty. Z fartem!